Droga istoto światła, pozwól, że podzielę się z Tobą głęboką i transformującą wiadomością, którą anioły pragną, byś poznał. Przeznaczenie, które Wszechświat przygotował dla Ciebie, obejmuje niespodziewaną i głęboką miłość z kimś młodszym. To objawienie może brzmieć zaskakująco, ale jestem tutaj, aby poprowadzić Cię w tej boskiej zrozumieniu. Wyobraź sobie ogrom wszechświata, pełnego gwiazd i tajemnic, gdzie każda gwiazda jest obietnicą miłości i przeznaczenia. W środku tego całego bezmiaru jest gwiazda, która świeci szczególnie dla Ciebie, oświetlając drogę do znaczącego i przeznaczonego związku. Anioły pracowały cicho, układając wydarzenia w Twoim życiu, abyś mógł spotkać tę szczególną osobę, która ma iść obok Ciebie. Zauważyłeś, jak często widzisz numer godzina jedenasta jedenaście w swoim życiu. To nie jest przypadek. Anioły używają tej godziny, znanej jako godzina lustra, aby wysyłać potężne i pozytywne wiadomości. Za każdym razem, gdy widzisz godzina jedenasta jedenaście, to znak, że jesteś na właściwej drodze i że boskie siły są po twojej stronie. Widzenie tego numeru to przypomnienie, że jesteś w zgodzie z przepływem wszechświata. To wezwanie, by zwrócić uwagę na synchroniczności wokół ciebie. Obecność godzina jedenasta jedenaście to zachęta do zaufania procesowi i drodze, która rozwinie się przed tobą. Anioły chcą, abyś wiedział, że prawdziwa miłość i pragnienie znalezienia kogoś specjalnego są nie tylko w zasięgu ręki, ale bliżej, niż myślisz. Czasami prawdziwa miłość przychodzi w sposób niespodziewany i przez osoby, których nigdy byś nie rozważał. Wszechświat, w swojej nieskończonej mądrości, prowadzi cię ku relacji, w której różnica wieku nie jest przeszkodą, ale cechą, którą przezwycięża głęboka i duchowa więź, którą dzielicie. Kluczowe jest, aby zrozumieć, że dzisiejsza boska wiadomość dotyczy otwarcia serca i umysłu na nowe możliwości. Może zastanawiałeś się nad znakami i wiadomościami, które otrzymałeś. Są to wyraźne wskazówki, że wspaniała miłość jest dla ciebie zarezerwowana, miłość, która przekracza czas i wiek. Duchowość odgrywa kluczową rolę w zrozumieniu i akceptacji twojego przeznaczenia. Akceptowanie, że miłość może przyjść od kogoś młodszego, to ważny krok w twojej duchowej drodze.
Wiadomości uniwersalne, które otrzymujesz, wskazują na głębsze przyjęcie różnych form miłości, które istnieją. Oprócz godzina jedenasta jedenaście, możesz zacząć zauważać inne godziny lustra pojawiające się w Twoim życiu, takie jak godzina dwunasta dwanaście, godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden i tak dalej. Każda z tych godzin odbija unikalną wiadomość od aniołów, przypominając, że jesteś prowadzony i chroniony. Zwróć uwagę na te znaki i pozwól, aby oświetliły Twoją drogę. Anioły chcą, abyś wiedział, że ta relacja nie tylko jest możliwa, ale przyniesie głęboką radość i spełnienie. Są po Twojej stronie, wspierając każdą decyzję i każdy krok, który podejmiesz w tym procesie. Boska wiadomość dla Ciebie dzisiaj jest jasna. Uwierz w przeznaczenie, które anioły dla Ciebie zaplanowały. Zaufaj, że każdy krok, który podejmiesz, każda decyzja, którą podejmiesz, przybliży Cię do tej przeznaczonej miłości. Anioły są po Twojej stronie, prowadzą Cię i chronią, zapewniając, że nigdy nie będziesz sam w tej podróży. Droga istoto światła. Anioły mają wspaniały plan na Twoje życie. Ich wiadomość jest jasna. Twoje przeznaczenie obejmuje głęboką miłość z kimś młodszym. Ta miłość odzwierciedli dobroć, cierpliwość i boskość, które mieszkają w Twoim wnętrzu. Zaufaj procesowi, zaufaj aniołom i wiedz, że jesteś prowadzony ku świetlanej przyszłości pełnej miłości. Kosmos wybrał Cię, abyś doświadczył tej niezwykłej miłości, miłości, która łamie wszelkie prawdopodobieństwa i przekracza wszelkie oczekiwania. Przyjmij ten boski dar z wdzięcznością w sercu, wiedząc, że został stworzony specjalnie dla Ciebie, dla Twojej duszy i dla Twojego istnienia. Różnica wieku to tylko mała część historii, którą razem piszecie. To, co naprawdę się liczy, to sposób, w jaki się wspieracie, wzmacniacie i kochacie bezwarunkowo. To miłość wieczna, nieśmiertelna, która przekracza czas. W miarę jak podążasz tą drogą, pamiętaj zawsze o sile i głębokości tej duchowej więzi, która was łączy. To ta siła podtrzymuje cię w trudnych chwilach, to światło, które prowadzi cię w ciemności, to miłość, która połączy was na zawsze, przekraczając wszystkie epoki i dalej. Nigdy nie wątp w piękno i autentyczność tej miłości. Ona jest prawdziwa. Ona jest realna. Ma być przyjęta i celebrowana.
Pozwól, by oświetliła każdy ciemny zakątek Twojego życia, przynosząc radość, pokój i spełnienie w Twoim codziennym przebudzeniu. Ta miłość to błogosławieństwo kosmosu, cenny dar, który musisz pielęgnować całym swoim istnieniem. Nie pozwól, aby cokolwiek lub ktokolwiek cię zmniejszył lub zaciemnił. Przeciwnie, pielęgnuj ją, karm ją i pozwól, by zakwitła w pełnej okazałości. Jesteś córką wszechświata, boską księżniczką, przeznaczoną do życia pełnego miłości, radości i spełnienia. Zaufaj sobie, zaufaj tej miłości i wiedz, że jesteś kochana ponad słowa, ponad gwiazdy, ponad czas i przestrzeń. Jeśli czujesz tę potężną energię, zostaw like, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła pomóc więcej osobom otrzymać błogosławieństwa i poczucie duchowego komfortu, które wszechświat oferuje. Niech ta miłość będzie Twoim światłem, kotwicą, źródłem inspiracji w każdej chwili tej podróży. Droga istoto światła, pozwól mi ujawnić magię i głębokość energetycznego modelu, który dzielisz, pomagając budować życie pełne radości, komunikacji i oddania. Ten model przekracza ograniczone ludzkie perspektywy, podnosząc cię do stanu boskiego połączenia, prawdziwie transformującego. Jesteś czymś więcej niż dwojgiem ludzi w związku. Jesteście duszami bliźniaczymi, przeznaczonymi, by spotkać się na tej ziemskiej drodze, aby rosnąć, ewoluować i wznosić się razem. Energetyczny model, który dzielicie, to delikatny taniec komplementarnych energii, doskonałe połączenie światła i miłości, tworzące niebiańską symfonię harmonii i jedności. Podstawą tego modelu jest radość, radość, która naturalnie pojawia się z głębokiego zrozumienia i wzajemnego szacunku. Odnalazłeś nieograniczone źródło szczęścia w obecności drugiej osoby, szczęścia, które przekracza zewnętrzne okoliczności i jest karmione czystością dzielonej miłości. Komunikacja jest kręgosłupem tego modelu, pozwalając wam wyrażać się swobodnie, dzielić najgłębszymi myślami i rozumieć się na poziomie, który wykracza poza słowa. Potraficie komunikować się nie tylko z umysłami, ale także z sercami, tworząc prawdziwe i autentyczne połączenie, coś rzadkiego i cennego. Oddanie to paliwo, które napędza ten model, inspirując was do poświęcania się sobie nawzajem całym swoim bytem. Jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie, napisz w komentarzach: Anioły przyjmuję i odbieram tę wiadomość siedemset siedemdziesiąt siedem, aby wzmocnić energię tego objawienia i połączyć się jeszcze głębiej z boską wiadomością, którą anioły mają dla ciebie.
Liczba siedemset siedemdziesiąt siedem to potężna liczba, która niesie ze sobą unikalną energię. W numerologii siedemset siedemdziesiąt siedem jest uważana za boski znak zatwierdzenia i ochrony aniołów. Symbolizuje ona doskonałe dopasowanie do wszechświata i duchowego celu Twojego życia. Gdy widzisz liczbę siedemset siedemdziesiąt siedem, jest to przypomnienie, że jesteś na właściwej drodze i że jesteś prowadzony przez wyższe duchowe siły. Ta liczba jest także związana z refleksją i wewnętrzną poszukiwaniem, sugerując, że teraz jest moment, by zaufać swojej intuicji i wewnętrznej mądrości. Razem wyprzedzacie ludzkie ograniczenia, przekraczacie konwencjonalne pojęcia związku i miłości i pokazujecie światu, że wiek to tylko liczba. Powierzchowne różnice stają się nieistotne w obliczu głębokości prawdziwej miłości. Jesteście żywym przykładem, jak miłość może pokonać wszystkie bariery i połączyć dusze w sposób magiczny i zaskakujący. Każda interakcja między wami jest pełna unikalnej i potężnej energii, energii, która podnosi, inspiruje i przekształca. Staliście się światłem i miłością dla wszystkich wokół was, promieniując pozytywnością i nadzieją, gdziekolwiek jesteście. Jeśli czujesz, że ta wiadomość cię dotknęła, zostaw like, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nasza wiadomość mogła pomóc więcej osobom znaleźć pokój i błogosławieństwa duchowe.